Marianna Dufek, 50 L. Pojawiła się ostatnio na jednej z imprez modowych w Katowicach. Na ściance pozowała wraz ze swoim synem Kamilem. 22-latek zrobił prawdziwą furorę. Kamil Durczok i Marianna Dufek byli małżeństwem ponad 20 lat. Owocem ich miłości jest 22-letni dziś Kamil Junior. Po rozstaniu rodziców chłopak został z mamą. Dziś jest studentem 3 roku na Wydziale Radia i Telewizji Uniwersytetu Śląskiego w Katowicach. Ponoć w przyszłości chciałby zostać specjalistą od mediów internetowych. Ostatnio media obiegła nawet informacja, że Kamil Junior rozważa zmianę nazwiska, by nie kojarzono go z ojcem. Pisaliśmy o tym tutaj. Syn Kamila na salonach bywał rzadko. Ostatnio pojawił się wraz z ojcem w 2014 roku na imprezie Verva Street Racing. Chłopak miał wtedy 17 lat, a potem przyszło mu się zmierzyć ze skandalem, którego bohaterem był Kamil Durczok. Niedawno Kamil Junior pojawił się wraz z mamą Marianną na imprezie KTW Fashion Week w Katowicach. Wspólnie chętnie pozowali fotoreporterom na ściance, wywołując ogromną furorę. Chłopak w niczym nie przypomina tamtego 17-latka ze zdjęć, które trafiły do agencji fotograficznych. Trzeba przyznać, że bardzo wyprzystojniał.